Powszechne powiedzenie Polak potrafi nie jest bezpodstawne, a o swojej prawdziwości najczęściej zaznacza w trudnych dla naszego narodu czasach. Tak też bywało podczas II wojny światowej, kiedy to w okupowanej Polsce zarówno zwykli ludzie, jak i walczący w lasach wszelkiej maści partyzanci musieli niemal na co dzień wykazywać się nie lada pomysłowością. Jedno z takich wyjątkowych i niespotykanych przedsięwzięć powstało w podłukowskich lasach Jaty. Otóż znane jest lokalnym dzisiejszym miłośnikom historii położenie leśnego obozu Armii Krajowej obwodu Łuków, ale mało kto wie, że w tym właśnie obozie żołnierzom udało się zorganizować własny park maszynowy i rusznikarnię. Rzeczony park maszynowy, a więc zarówno coś na wzór garaży czy miejsc ukrycia pojazdów oraz warsztat naprawczy, organizował także specjalne kursy prowadzenia pojazdów. Za całym tym przedsięwzięciem stał Henryk Nowosielski, pseudonim Wickers. Do parku maszynowego sprowadzano maszyny wszelkiej maści, czyli wszystko, co było w stanie jeździć, co tylko dało się w danym czasie sprowadzić do leśnego obozu. I wbrew pozorom wcale tego mało nie było. Na przykład samych tylko motocykli, jakich partyzanci używali głównie do celów dywersyjnych, było aż 6. Wszystkie oczywiście zarejestrowane na fałszywe dokumenty. Natomiast jeśli chodzi o samochody, jakimi dysponowali akowcy, to te zwykle należały do różnych łukowskich przedsiębiorstw i instytucji, takich jak Spółdzielnia Spożywców Społem czy Spółdzielnia Rolniczo-Handlowa, w których to też były zarejestrowane. Mimo trudnych warunków polowych i niedostatku części, Henryk Nowosielski starał się utrzymywać maszyny w jak najlepszym stanie. Oczywiście na ile to było możliwe. Co więcej, odpowiadał za dostarczanie pojazdów pod wskazany adres w momencie, kiedy to tylko było potrzebne. Maszyny więc musiały być w ciągłej gotowości, zawsze sprawne, aby nie zawiodły w żadnej akcji. Zatem Nowosielski był jednocześnie komendantem parku maszynowego, jak i dowódcą patrolu operacyjnego AK. Do jego patrolu należeli młodzi ludzie ze smykałką do majsterkowania, dłubania przy silnikach, działający później w oddziałach dywersyjnych. Przykrywką samego Wickersa był prawdziwy, legalny warsztat samochodowy, który prowadził na co dzień. Jak już powiedziałem, poza warsztatem grupa Wickersa odpowiedzialna była także za dywersje i różnego rodzaju akcje sabotażowe. Kilka z opowieści i relacji takich wypadów przetrwało i do dziś. Podczas jednego z nich akowcom udało się podrobić klucze do garaży z niemieckimi autobusami Post-Osten, czyli wozami pocztowymi, które także odpowiadały za przewozy pasażerskie. Jedynymi z kierowców pracujących na tych samochodach byli niejacy Kulikiewicz i Breyer.
Pierwszy z nich poza pracą za kółkiem dodatkowo zajmował się handlem, a że jego żona prowadziła niedużą knajpkę, w wolnych chwilach pomagał jej obsługiwać klientów, przez co rzadko zaglądał do garażu. Brajer natomiast lubił po godzinach zajrzeć do kieliszka. Wiedząc o tym, wystarczyło wysłać chłopców do knajpy, aby potowarzyszyli troszeczkę kierowcy przy piwie i sprawili, żeby przez dłuższy czas zapomniał o autobusie. Vickers mógł w tym czasie pożyczać samochody od niczego nieświadomych opiekunów i prowadzić jazdy szkoleniowe. Wszystko to oczywiście niosło ze sobą ogromne ryzyko. Każda z takich nauk jazdy mogła się w razie choćby najdrobniejszej kontroli na drodze skończyć tragicznie. Ale mimo to trzeba było sobie jakoś radzić. Co ważne, Nowosielski nigdy nie chciał narażać właścicieli wszelkich pożyczanych przez niego pojazdów na jakiekolwiek problemy czy straty. To też starał się zawsze odstawiać je z powrotem na miejsce zaraz po zakończonej akcji i to z uzupełnieniem paliwa. Zdarzały się także przypadki całkowitego przywłaszczenia pojazdów, ale te występowały jedynie na Niemcach, nie dotykały zaś ludności cywilnej. Jeśli chodzi natomiast o motocykle, to sprawa nie wymagała żadnych pożyczek. Jeden z nich, choć należał do młynarza Ciesielskiego, to jednak zawsze był do dyspozycji partyzantów. Pozostała piątka była już własnością chłopaków z Jaty. Co ciekawe, z czasem młynarz kupił sobie także samochód, który podobnie jak motocykl w każdej chwili oddawał na potrzeby akowców. Dzięki grupie Vickersa garnizon AK w Jacie był nie tylko dobrze zaopatrzoną i świetnie zorganizowaną bazą, nie tylko dysponował motocyklami i samochodami, ale i dobrze wyszkoloną kadrą kierowców.